Witajcie ponownie w Wielkim Pomocniku Świątecznym kanału JapSpam. Dzisiaj zatapiamy się w świecie ludzi, którzy preferują kolor zielony ponad niebieski lub czerwony. Zapraszam wszystkich serdecznie do poradnika dla tych, którzy chcieliby kupić coś z japońszczyzny dla ludzi posiadających konsolę Microsoftu. Nawet jeżeli widzicie, że tytuł ma wpisaną tylko konsolę Xbox One, to nie przejmujcie się. Wszystko działa we wstecznej kompatybilności na Xbox Series X oraz Series S. Całość zaczniemy od niemałej rewolucji i ewolucji w serii, która do tej pory była głównie kojarzona jak i powiązana z konsolami Sony. Mam tutaj na myśli Yakuzę oraz jej najnowszą odsłonę z dopiskiem Like a Dragon, która postanowiła pójść w trochę innym kierunku niż pozostałe odsłony serii. Tym razem porzucamy nie tylko Kazumę Kiryu, który był do tej pory największym kołem zamachowym w tej dorosłej historii, na rzecz Ichibana Kasugi, młodego członka rodziny Arakawa, który podlega pod klan Tojo. Jego historia zaczyna się w dwa tysiące pierwszym roku, kiedy to zostaje poproszony przez jedną z głów rodziny o pójście do więzienia. Dokładniej proceder polegał na tym, że miał się przyznać do zbrodni, której oczywiście nie popełnił. Pójść siedzieć na kilka lat zamiast prawdziwego oskarżonego i tym samym przysłużyć się rodzinie. Nasz młody i głupiutki bohater godzi się na coś takiego, mając w sercu nadzieję, że po wyjściu zostanie pełnoprawnym członkiem Yakuzy. Po kilku latach okazuje się jednak, że jego poświęcenie poszło na marne. Nikt o nim nie pamięta i co gorsza, nie dostąpi żadnych honorów związanych z poświęceniem dla swojego klanu. Tym samym zaczyna się epicka podróż Ichibana, w której to on jest bohaterem rodem z Dragon Questa i stara się odkryć prawdę, czemu został zapomniany. Przy czym moje wspominki o serii Dragon Quest nie są tutaj przypadkowe. Protagonista wręcz uwielbia ów serię, co odcisnęło się na jego spojrzeniu na świat i ma bezpośredni wpływ na rozgrywkę. To już nie jest typowy chodzony beat'em up jak w poprzednich odsłonach, a pełnoprawny J R P G z krwi i kości. Oczywiście dalej można brać cudze rowery, motory lub inne elementy otoczenia i pokazywać przeciwnikom, jak wyglądają z bliska. Tym razem jednak walka będzie odbywała się na zasadach turowych, z drużyną maksymalnie złożoną z czterech osób. A kiedy będziecie chcieli odpocząć od ciągłej walki i bycia bohaterem, to bez problemu możecie to zrobić, wykonując sidequesty, udając się na karaoke, zakupy albo oddając się jednej z minigierek, które na sto procent wystarczą wam na setki godzin.
Może i nie na setki godzin, ale na pewno na dziesiątki, starczy wam również Dragon Ball Z Kakarot, które w oczach wielu stara się być następcą kultowego, trzyczęściowego Legacy of Goku, które swoją drogą było uznawane za najlepszą grę z tego uniwersum, jaka powstała. Po raz kolejny będziecie w stanie przeżyć historię, która ukształtowała motywację wielu młodych ludzi dorastających w latach osiemdziesiątych. Tym razem w naprawdę pięknej oprawie wizualnej, z bardzo fajnym gameplayem, który nie stawia tylko na bezmyślną muckę. I co ciekawe, na dość rozległych i otwartych mapach, które można przemierzać w celu poszukiwania sekretów, zadań pobocznych umilających nam czas między misjami głównymi oraz ekspienia. Kakarot jest tytułem R P G, w którym będziemy mogli rozwijać kultowe postacie, zanim w ogóle podejmiemy walkę z przeważającymi siłami wroga. Dla tych, którzy jednak nie wiedzą, o czym mówię, mam dość szybkie wyjaśnienie. Dragon Ball Z Kakarot jest grą opartą o mangę autorstwa Akiry Toriyamy, która jest wydawana do tej pory. W grze prześledzimy dość spory kawałek historii z niej, w którym to Goku, będący przedstawicielem prawie wyniszczonej w pień rasy Saiyan, staje się obrońcą Ziemi. Jest to człowiek dość prostolinijny, dobroduszny i nie bojący się rzucać wyzwania bogom, jeżeli chodzi o obronę najbliższych mu osób. Przy czym nie musicie się obawiać, że ten tytuł będzie zbyt dojrzały dla młodszych odbiorców. Brutalność w nim jest utrzymana na solidnym poziomie P G trzy, więc jest to tytuł, który można podarować każdemu. Przedostatni na naszej pięknej Xboxowej liście jest Stranger of Sword City. Tytuł bardzo niszowy, nie posiadający prawie żadnego marketingu, ale będący na tyle fajnym przedstawicielem dungeon crawlerów, że naprawdę warto się nim zainteresować. Znany również pod tytułami Stranger in Alda oraz Stranger of the Village of the Swords, jest dość ciekawym połączeniem nie tylko wspomnianego przed chwilą locho czołgacza, ale też dark fantasy i J R P G. W grze wcielamy się w postać typowego wybrańca z przypadku. Los chciał, że samolot, którym podróżował protagonista serii, rozbił się po tajemniczym spotkaniu z portalem pojawiającym się znikąd. Jako jedyny ocalały z makabrycznej katastrofy trafiamy do fantastycznego Escario, legendarnego miasta mieczy. Problem w tym, że dla mieszkańców stajemy się wybrańcem, który ma ocalić ich przed mrocznymi siłami, więc poza próbą ocalenia ludności cywilnej w świecie, o którym nic nie wiemy, będziemy musieli rozwiązać również zagadkę, w jaki sposób powrócić do naszej rzeczywistości. Oczywiście nie będziemy musieli robić tego w pojedynkę. Na naszej drodze spotkamy osoby, z którymi będziemy musieli nawiązać sojusze, często kosztujące nas więcej niż tylko zmianę naszego poglądu na daną rzecz. Podczas zabawy przemierzamy niebezpieczne i mroczne lochy, wypełnione po brzegi najdziwniejszymi i wymyślnymi pułapkami. Oprócz szerokiej gamy plugastw, z którymi będziemy musieli się rozprawić podczas kolejnych, turowych potyczek, w grze czekają na nas także potężni bossowie.
Są to osobnicy podlegający trochę innym zasadom, ponieważ nawet jeżeli uda nam się ich zabić, to mogą powrócić oni do życia, dopóki nie znajdziemy odpowiedniego sposobu na całkowite wykończenie ich i uniemożliwienie im zmartwychwstania. Ten ostatni punkt wziął się dosłownie z żartu, więc będzie naprawdę krótki. Więc uwaga, uwaga, powiem to. Idealnym prezentem na święta dla manga entuzjastów może być również Game Pass Ultimate. W końcu jest to usługa dająca dostęp do setek, tysięcy, milionów, dziesiątek gier ze wszystkich gatunków. A co lepsze, jest tam naprawdę sporo japońszczyzny. Od wspaniałych gier jak odsłony Final Fantasy, poprzez mega spoko Yakuzy i na D M C pięć kończąc. Więc ostatecznie jeżeli coś jest głupim dowcipem, ale sprawdza się, to nie jest głupie. Plus w momencie publikacji tego materiału Game Pass Ultimate jest w promocji za cztery złote, więc nic tylko brać. A tymczasem do następnego odcinka. Cześć!